Zespół jelita drażliwego według definicji możemy rozpoznać wtedy, kiedy co najmniej trzy dni w miesiącu, przez ostatnie trzy miesiące chory zgłasza ból lub inny duży dyskomfort w jamie brzusznej i towarzyszą temu co najmniej jeden z trzech objawów, takich jak zmniejszenie dolegliwości przy wypróżnieniu, nasilenie przy wypróżnieniu lub zmiana konsystencji stolca w czasie występowania tego bólu. Nie jesteśmy w stanie jednoznacznie stwierdzić, co jest przyczyną zespołu jelita drażliwego. Najczęściej podnoszone są kwestie zaburzeń czynnościowych jelita grubego lub i zaburzenia mikroflory jelitowej. Niesłychanie ważne jest to, że bardzo istotną komponentą wystąpienia tego zespołu są zaburzenia związane z cywilizacją, to znaczy pośpiech, stres, zdenerwowanie, nieregularny tryb życia oraz nieregularne odżywianie się. W zasadzie zespół jelita drażliwego rozpoznajemy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy na podstawie obiektywnych badań, takich jak badania obrazowe lub i kolonoskopia czy inne badania wziernikowania przewodu pokarmowego wykluczą inną, tak zwaną organiczną przyczynę dolegliwości i pozostaje nam tylko jako jedyne rozpoznanie zaburzenia czynnościowe. W leczeniu zespołu jelita drażliwego najczęściej stosujemy leki bez recepty, które zmniejszają dolegliwości, bo bardzo uciążliwe dla chorych na przykład jest uczucie pełności czy wzdęcia. Niektórzy mówią nawet o takim przelewaniu się w jamie brzusznej, co powoduje jak gdyby kolejny stres, a jak już wcześniej powiedziałem, stres nasila zespół jelita drażliwego, czym tworzymy błędne koło. Oczywiście stosowane są także inne leki, natomiast włączenie leków poprawiających motorykę przewodu pokarmowego czy leków antydepresyjnych powinno być tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ten zespół zostanie potwierdzony, jest on leczony przez lekarza, najlepiej gastroenterologa. Jeżeli chodzi o sposoby, którymi można poradzić sobie w ramach warunków domowych, najczęściej pomaga zmiana diety, ograniczenie pokarmów gazowanych, zmniejszenie stresu, zwiększenie wysiłku fizycznego, a czasami zastosowanie leków z grupy probiotyków, aby uzupełnić zaburzoną florę bakteryjną.